Noc spływa na miasto, a ja stoję sama pod neonowym deszczem w pustce, co mnie oplata. Każda kropla to wspomnienie, które boli, o tych wszystkich słowach, co nie wyszły z mojej woli. Cisza ma smak gorzki jak kawa wypita w pośpiechu, bo wiem, że czas uciekł, nie ma już odwrotu, nie ma oddechu. Ale w głębi serca czuję, że coś się budzi. Mała iskra, która lęk i żal studzi. Yeah. Za późno na wczoraj, by cofnąć zegary, lecz dziś chcę żyć głośniej, bez żadnej ofiary. Nie chcę milczeć już, nie chcę chować łez, bo w tej nowej prawdzie odnajduję sens. Zabrakło mi chwil, by powiedzieć kocham, ale teraz mówię jestem i to jest moja epoka. Patrzę na te cienie, które tańczą na ścianie, to obrazy ludzi, których już nie ma w moim planie. Żal, że nie zdążyłam podziękować, przeprosić, że pozwoliłam, by te ważne chwile czas mi skosił. Cisza ma smak gorzki jak kawa wypita w pośpiechu, bo wiem, że czas uciekł, nie ma już odwrotu, nie ma oddechu. Ale w głębi serca czuję, że coś się budzi. Mała iskra, która lęk i żal studzi. Yeah. Za późno na wczoraj, by cofnąć zegary, lecz dziś chcę żyć głośniej, bez żadnej ofiary. Nie chcę milczeć już, nie chcę chować łez, bo w tej nowej prawdzie odnajduję sens. Zabrakło mi chwil, by powiedzieć kocham, ale teraz mówię jestem i to jest moja epoka. Krucha chwila, oddech wstrzymany, zanim słońce wzejdzie, zanim znikną rany. To jest ten moment, by podnieść głowę i zacząć pisać życia nową opowieść. Za późno na wczoraj, by cofnąć zegary, lecz dziś chcę żyć głośniej, bez żadnej ofiary. Nie chcę milczeć już, nie chcę chować łez, bo w tej nowej prawdzie odnajduję sens. Zabrakło mi chwil, by powiedzieć kocham, ale teraz mówię jestem i to jest moja epoka.
Jestem tu i teraz. Nie chcę milczeć już.